Z inicjatywy pana Mieczysława Wośko, prezesa Fundacji Rodziny Wośko, w dwa tysiące szesnastym roku zostało utworzone Akademickie Liceum Ogólnokształcące z oddziałami dwujęzycznymi w Kutnie. W czasie trwania naboru szkoła nie miała jeszcze swojej siedziby. W trakcie przygotowań była baza dydaktyczna, powstawały pracownie przedmiotowe oraz inne pomieszczenia. Prace były bardzo intensywne, dzięki czemu pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku szkoła była gotowa na przyjęcie swoich pierwszych uczniów, o których od samego początku mówiliśmy, że jest to nasza szczęśliwa trzynastka. W kolejnych latach szkoła rozwijała swoją infrastrukturę. Powstawały dodatkowe sale lekcyjne, trwało doposażanie w sprzęt dydaktyczny już istniejących pracowni. Powstała również sala gimnastyczna wraz z zapleczem sportowym i sanitarnym. Ważnym krokiem w rozwoju szkoły był wybór jej patrona oraz nadanie sztandaru ufundowanego przez organ prowadzący. Młodzież na swojego patrona wybrała profesora Zbigniewa Religę, człowieka, który zmienił oblicze polskiej kardiochirurgii. Uroczystość odbyła się piątego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ten wyjątkowy moment dopełnił podmiotowość naszej szkoły oraz podkreślił jej charakter. Formuła funkcjonowania szkoły różni się od organizacji pracy w szkołach publicznych. Najistotniejsza zmiana wiąże się z liczebnością uczniów w klasach. A L O w każdym oddziale jest nie więcej niż czternastu uczniów. Zajęcia prowadzone są również z podziałem na mniejsze grupy, a każdy uczeń ma możliwość indywidualnych konsultacji z nauczycielami. Takie rozwiązanie gwarantuje edukację spersonalizowaną, indywidualizację nauczania i ma bezpośrednie przełożenie na osobisty rozwój każdego ucznia. W szkole zapewniamy dodatkowe godziny zajęć z przedmiotów rozszerzonych i przedmiotów maturalnych, a także bogatą ofertę zajęć pozalekcyjnych, kół zainteresowań i zajęć uzupełniających. Akademicki charakter naszego liceum zapewniają partnerzy szkoły. Są to trzy uczelnie wyższe: Uniwersytet Medyczny w Łodzi, Uniwersytet Łódzki, Wydział Filologiczno-Historyczny i Politechnika Łódzka. Z tymi uczelniami szkoła ma podpisane umowy patronackie. Dzięki temu nasi uczniowie biorą udział w wykładach, konferencjach i seminariach organizowanych przez uczelnie, a także w zajęciach praktycznych, warsztatach i ćwiczeniach laboratoryjnych.
Niewątpliwym atutem szkoły jest jej przynależność do niewielkiego grona szkół patronackich U M E D U. Dzięki temu nasi uczniowie mogą uczestniczyć corocznie w dwóch projektach: Ścieżki Hipokratesa i Kumpel. Projekt Kumpel polega na zaangażowaniu uczniów pod okiem mentora, pracownika akademickiego w pierwsze próby badawcze o charakterze naukowym. Mentorem naszej uczennicy Mai Podziewskiej w drugiej edycji projektu był pan profesor Henryk Witas.
Jako uczennica Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi w Kutnie miałam możliwość wzięcia udziału w mentorskim projekcie Kumpel organizowanym przez Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Był to projekt, w którym realizowałam swoją własną pracę naukową. I mogę powiedzieć, że była to moja przygoda życia. Pracowałam z wieloma wspaniałymi ludźmi. Między innymi z profesorami oraz doktorami, którzy potrafili ukierunkować moją przyszłą karierę naukową, którzy doradzili mi w tym, co powinnam robić w przyszłości. Dodatkowo zdobyłam indeks na wybrany kierunek medyczny Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Więc jeśli Ty jesteś zainteresowany rozwojem naukowym oraz chciałbyś powalczyć o taki indeks, to zapraszam Cię do ALO, bo tutaj jest to możliwe.
Niedawno Zuzanna Jagodzińska, beneficjentka trzeciej edycji projektu, zakończyła pracę pod kierunkiem dyrektor Centrum Symulacji Medycznych, pani doktor Marii Bartczak.
Wybrałam ALO, bo od zawsze lubię stawiać sobie wysoko wymagania. Cały czas dążę do wyznaczonych celów. Wymagam dużo od siebie, ale też od innych. Wiedziałam, że w tej szkole będę mogła rozwinąć swoje skrzydła. A największym wyzwaniem, ale zarazem najlepszą przygodą w moim życiu był udział w projekcie mentorskim Kumpel.
Współpraca szkoły z uczelniami wyższymi ma więc charakter wieloaspektowy i systematyczny i z całą pewnością będziemy ją kontynuować. Za nami pierwszy historyczny rocznik absolwentów, którzy w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku przystąpili do egzaminu dojrzałości. Przyszło im tę dojrzałość potwierdzać w bardzo trudnym czasie epidemii koronawirusa. Dzisiaj można powiedzieć, że wszyscy zdaliśmy ten egzamin bardzo dobrze. Egzamin zdało bowiem sto procent absolwentów, a szkoła znalazła się w gronie dziesięciu najlepszych szkół w Łodzi i w regionie.
Będąc mamą ucznia tej szkoły, mogę śmiało opisać ją regułą czterech P.
Profesjonalizm, ponadprzeciętność, pasja i w końcu partnerstwo. To, rodzicu, twój spokój, że bez względu na zmieniającą się rzeczywistość dzieci mają zapewnioną ciągłość edukacji na wysokim poziomie. Nie ma idealnej szkoły, ale ta zrobiła milowy krok w kierunku dobrej zmiany. W sposób odpowiedzialny i zrównoważony wprowadza nowe, lepsze standardy nauczania w naszym mieście.
Dlaczego wybraliśmy Akademickie Liceum Ogólnokształcące w Kutnie? Kierowaliśmy się tym, że szkoła zapewnia wysoki poziom nauki i kultury, rozwój talentów, przyjazną, bardzo profesjonalną kadrę pedagogiczną, współpracę z uczelniami wyższymi, indywidualną pracę z każdym uczniem.
Jestem mamą absolwentki A L O. Dlaczego Maja wybrała akademickie liceum? Ponieważ szukała alternatywnego sposobu nauki, innowacyjnej, różnej od tej, które były prezentowane przez inne kutnowskie licea. Chciała poczuć akademicką atmosferę. Mai zależało na tym, żeby lekcje, zajęcia odbywały się w kameralnej atmosferze, w małych grupach. Z perspektywy czasu to był strzał w dziesiątkę. Obecnie jestem szczęśliwą mamą spełniającej się studentki pierwszego roku na kierunku lekarsko-dentystycznym.
Nauka i wychowanie odbywa się nie tylko w szkole. Kultura, turystyka, dobra zabawa to również nasza domena.